Jeśli oglądaliście kiedyś serial Chirurdzy, to zapewne pamiętacie, jak w jedenastym sezonie doktor Amelia Shepherd leczy oponiaka w trakcie operacji. Do mózgu pacjenta wkłada tak zwane radioaktywne ziarna, które mają usunąć całego guza. Robi to samodzielnie, nie ma obok niej żadnego lekarza, ponieważ te ziarna są bardzo szkodliwe. Szkodliwe dla wszystkich, ale nie dla niej. Fajnie, co nie? Ciekawe zatem, czy i my w naszej radioterapii posiadamy takie ziarna i w ogóle jak wygląda radioterapia śródoperacyjna. O to zapytamy naszą dzisiejszą gościnię, Żanetę Dorsz, studentkę elektroradiologii w Akademii Humanitas oraz specjalistkę radioterapii śródoperacyjnej w Centrum Onkologii w Gliwicach. Żaneto, witam Cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie i bardzo dziękuję za zaproszenie.
Masz takie radioaktywne ziarna u siebie?
Mam. To nie jest nic nowego. Te ziarna od wielu, wielu lat są, istnieją i je się stosuje. Natomiast nie wygląda to tak, jak w serialu. Nie wkłada się ich palcami do guza. To jest cała specjalistyczna aparatura i specjalistyczny sposób aplikowania tychże promieniotwórczych źródeł.
Żaneto, zaciekawiłaś mnie teraz. Jak to wygląda w rzeczywistości?
W rzeczywistości nazywamy to brachyterapią, czyli tak naprawdę jednym z rodzajów radioterapii dojamowa, dostawowa, w zależności od tego, gdzie mamy zmiany nowotworowe. Mamy specjalne aplikatory, które są umieszczane w ciele pacjenta i za pomocą tych aplikatorów coś w rodzaju ziaren, na kształt ziaren z Gray's Anatomy, wprowadzamy do ciała pacjenta. Nie jest to prosta rzecz, wymaga wielu przygotowań, całego planu leczenia, więc to nie wygląda zupełnie tak jak w serialach.
A czy może to zrobić na przykład tak jak w serialu neurochirurg, czy musi specjalista?
Nigdy lekarz neurochirurg nie może robić takich rzeczy samodzielnie. Praca i walka z nowotworami to jest zazwyczaj praca zespołowa. Jest tam neurochirurg, ale musi być radioterapeuta, czyli specjalista, który dokładnie wie, jaką dawkę ma podać pacjentowi, jak długo takowe ziarna powinny znajdować się w ciele pacjenta i kiedy należy je wyjąć.
Właśnie cały czas używasz słowa radioterapeuta. Ja też spotykam się ze słowem radiolog. Czy my możemy stosować to zamiennie, czy raczej są to dwie osobne funkcje?
To są zupełnie inne specjalizacje.
Radiolog to jest osoba, która zajmuje się diagnostyką przy użyciu promieniowania. Natomiast radioterapeuta zajmuje się leczeniem, czyli tak jak sama nazwa mówi, terapią, terapią promieniowaniem jonizującym.
Myślę, że chyba do takiej terapii trzeba się przygotować i lekarz, i pacjent. Przybliżyłabyś nam ten proces?
Oczywiście trzeba się przygotować. Sama radioterapia, czyli to, co widzimy jako etap końcowy, to jest tak naprawdę wierzchołek góry lodowej. Żeby pacjent mógł być napromieniany, mógł być leczony promieniami, należy przygotować plan, przygotować e, dawki. Trzeba sprawdzić to wszystko. To jest cały sztab ludzi, którzy muszą przygotować nie tylko pacjenta fizycznie, ale wirtualnie, tak żeby nie zrobić mu krzywdy, a wyleczyć chorobę nowotworową.
Powiedz mi coś takiego. My mamy już plany, jak leczyć nowotwory. Najczęściej jest to chemioterapia, różnego rodzaju terapie biologiczne na przykład. I co takiego daje radioterapia śródoperacyjna?
No i tutaj musimy rozgraniczyć radioterapię z pól zewnętrznych od radioterapii śródoperacyjnej. Radioterapia śródoperacyjna, jak sama nazwa mówi, jest wykonywana podczas zabiegu operacyjnego. To oznacza, że wycinamy zmianę nowotworową w określonej lokalizacji i po wycięciu tej zmiany napromieniamy. I w zależności od tego, jakiego rodzaju promieniowania używamy, jakiego rodzaju sprzętu używamy, mamy radioterapię fotonową bądź elektronową.
Czy przy tej radioterapii muszą wyjść wszyscy lekarze z sali, czy mogą zostać?
Salę operacyjną w momencie radioterapii traktujemy jak bunkier terapeutyczny, tak jak gdyby to była radioterapia z pól zewnętrznych. Zostaje tylko pacjent, nikt inny nie może być w środku.
Czy mogłabyś mi powiedzieć, jak wygląda to z twojej perspektywy, ponieważ wspominałaś już kiedyś, że taką terapię ty wprowadzałaś w Centrum Onkologii ponad dwadzieścia lat temu.
Może wprowadzałam, to jest za dużo powiedziane, ale byłam członkiem zespołu, który zrobił pierwszą radioterapię śródoperacyjną w naszym instytucie. Jak to wygląda z perspektywy pracownika, z perspektywy elektroradiologa, który zajmuje się tym? Pierwsza radioterapia był niezwykły stres. Stres, którego nie da się opisać. Po pierwsze, wchodzisz na salę operacyjną. Sala operacyjna to jest coś, czego nie widzimy na co dzień. I wejście na blok operacyjny, na salę operacyjną i e, patrzenie na to, jak może nie kroimy, ale jak wycinamy guz, chirurg wycina te guzy, to jest coś, czego się nie zapomni nigdy w życiu. I fakt, że ty musisz się zbliżyć do pacjenta, który jest znieczulony, który jest zwiotczony i kompletnie nie ma e, świadomości tego, co się z nim dzieje, musisz włożyć swoje palce do ciała pacjenta, to już jest ogromny stres. Więc z punktu widzenia osoby, która zaczyna, no to jest takie trochę restricted area, tak jak mamy w Stanach te wszystkie miejsca, w których nie możemy się pojawić, to tak troszeczkę blok operacyjny, sala operacyjna nam się kojarzy. Pacjenta nie musimy jakoś specjalnie przygotowywać, musimy tylko wiedzieć, co mamy napromieniać, bo wszystko, co się dzieje z pacjentem, dzieje się na sali operacyjnej. Mamy dokładnie miejsce położenia guza. Po wycięciu, konsultując z chirurgiem, wiemy, jak szeroko wyciął te guzy, czy guza, i w związku z tym nie musimy bardzo się zastanawiać, jak to wygląda w tomografii, bo widzimy to na własne oczy.
Powiedz mi, czy kiedy razem z tym zespołem wprowadzaliście tą radioterapię te ponad dwadzieścia lat temu, zostaliście przyjęci jak bohaterowie, czy raczej wszyscy się was bali, bo to promieniowanie?
Ani jedno, ani drugie. Tak naprawdę byliśmy intruzami. Osobami, które weszły z buciorami na salę operacyjną, oczywiście w przenośni. To nie jest miejsce, gdzie może wejść każdy. W związku z tym byliśmy postrzegani jako zawada. Ludzie, którzy nie powinni tam być, nie powinni się tam znaleźć i absolutnie nie powinni nic dotykać.
A jak to jest dzisiaj?
Dzisiaj jestem jednym z członków zespołu chirurgicznego. Tak mnie traktują. I to jest mój wielki sukces.
Właśnie jest to sukces, ponieważ dzisiaj jesteś razem z tymi lekarzami na sali. Ale powiedz mi, jaka jest świadomość w Polsce radioterapii śródoperacyjnej? Czy jest, czy są to zabiegi powszechne?
I tutaj należy rozdzielić radioterapię wiązką fotonową i wiązką elektronową. Bo jeżeli o wiązce fotonowej można powiedzieć, że jest nieco większa świadomość, zarówno wśród specjalistów, jak i wśród pacjentów, to o wiązce fotonowej niewiele osób wie i nie do końca są przekonani do niej dostosowania. Jeżeli chodzi o ośrodki, które stosują radioterapię śródoperacyjną, to możemy powiedzieć, że część z nich stosuje radioterapię wiązką elektronową, natomiast tylko kilka, a tak naprawdę trzy, może cztery czasami, stosują radioterapię wiązką fotonową.
Czy myślisz, że jesteśmy w stanie jakoś wpłynąć na świadomość, na rozwój tej świadomości?
Myślę, że tak. Potrzebne nam jest trochę więcej badań, więcej publikacji, które by pokazywały może nie przewagę, ale przynajmniej równoważność tej metody z innymi, z użyciem promieniowania. I takie badania są i wyniki już się ukazały.
Myślę, że jeszcze postaramy się o to, aby przedstawić te podejścia do radioterapii śródoperacyjnej w naszych kolejnych rozmowach, więc dziękuję Ci za tą dzisiejszą, pierwszą naszą rozmowę. Natomiast Was zapraszam nie tylko do słuchania podcastów z Żanetą, ale również, jeżeli jesteście zainteresowani studiami z zakresu elektroradiologii, zapraszamy Was do Akademii Humanitas. Do usłyszenia i do zobaczenia.